Dzień dobry, moi kochani, witam Was na kanale Video Blog Tech i mam dla Was dzisiaj recenzję bardzo ładnej, bo białej karty RTX 4080 Super wersji Aero od firmy Gigabyte, na którą to Was serdecznie zapraszam. W opakowaniu oprócz samej karty graficznej dostaniemy też rozdzielacz zasilania, ponieważ jest tutaj przez wszystkich znane, kochane i lubiane złącze 12VH Power, ale innej możliwości niestety aktualnie nie ma w tak mocnych i wydajnych kartach graficznych. Jest też braket do zamocowania naszej karty w pozycji horyzontalnej w obudowie. Przykręcamy ją do jego kartę za pomocą tego braketu do obudowy, przez co ta karta nam nie będzie opadać w slocie i nie nastąpi uszkodzenie PCB karty graficznej, a tego byśmy nie chcieli, prawda? Karta jest duża i potężna, zajmie nam prawie 4 sloty w naszym komputerze. Zobaczcie, śledzie się kończą tutaj, a drugie tyle jeszcze zajmuje shroud, na którym są zamocowane 3 wentylatory WindForce. Środkowy kręci się przeciwstawnie do dwóch pozostałych, przez co to chłodzenie ma być lepsze. Te wentylatory są łożyskowane przez specjalny nanokarbonowy fluid, przez co ich żywotność ma być większa o około 2,1 raza od standardowych wentylatorów łożyskowanych przez kulki. Tył, backplate jest metalowy i też spełnia funkcję odpromiennika ciepła z tylnej części PCB, czyli z pamięci VRAM i też również z rdzenia graficznego od drugiej strony. Windscreen cooling, standardowe okienko już w RTX-ach, przez które to powietrze jest bezpośrednio wydmuchiwane na drugą stronę, ciepłe powietrze. I dwa potężne radiatory połączone ze sobą, moi drodzy, ośmioma grubymi miedzianymi heatpipe'ami. To wszystko przebiega przez taką miedzianą płytkę tak naprawdę, która styka się bezpośrednio z rdzeniem graficznym, przez to te temperatury, to chłodzenie, ta wydajność karty ma stać na bardzo wysokim poziomie. Ta karta to jest wersja OC, czyli jest minimalnie szybsza od referencyjnych kart graficznych Nvidia, o ile niestety niewiele, bo tak naprawdę 45 MHz na rdzeniu graficznym, a pamięci mają ustawienia bazowe, stokowe, czyli 23 000 MHz. Ale jak zobaczycie za chwileczkę, potencjał OC tej karty graficznej jest naprawdę spory i można z niej jeszcze sporo wydusić. Na pokładzie mamy 16 GB pamięci GDDR6X na szynie 256-bitowej, a wszystko to pracuje na złączu PCIe 4.0. Mówiłem Wam, że wymiary tej karty są dosyć duże. Karta ma 342 cm długości, 150 wysokości i 75 grubości. Złącza 3 razy DisplayPort 1.4a i 1 razy HDMI 2.1a. RGB jest, ale bardzo delikatny, tak naprawdę na grzbiecie jest podświetlany tylko napis Aero i nic poza tym. Jego można wyłączyć z oprogramowania Gigabyte Control Center, który wspiera oczywiście tą kartę graficzną. Za jego też pomocą możemy ręcznie korygować krzywą wentylatorów i też podkręcić samą kartę graficzną. Dodam jeszcze, że oczywiście wentylatory posiadają funkcję start-stop, załączają się dopiero chyba od 55 stopni.
Celsjusza, więc przez większość czasu będzie cicho, natomiast ona i tak generalnie jest cicha, ale jakby nam to jeszcze, byśmy chcieli mieć ultra cichy tryb, o może w ten sposób, to mamy tutaj podwójny BIOS. Jest BIOS Standard, czyli BIOS OC i BIOS Silent. Nie różnią się parametrami a propos częstotliwości pracy, ani pamięci, ani procesora graficznego, jedynie krzywą wentylatorów. BIOS Silent ma bardziej wypłaszczoną tą krzywą, przez co wentylatory załączają się później i pracują z mniejszą prędkością obrotową. Skoro już wiem co nieco o karcie graficznej, przejdźmy do testów. Zaczynamy od Nvidia DLSS Feature i bez mamy 41 fps, a z włączonym DLSS-em około 154 niecałych FPS-ów. Firestrike Ultra 17 599 punktów, z czego graficznych to jest 17 778 i Port Royal 18 403 punkty. Mamy też Speedwaya na sam koniec 7485 punktów, co uważam za bardzo ładny wynik. I Time Spy Extreme 11 980, z czego graficznych 14 468. Przypominam też o zmianie mojej platformy testowej, więc nie można tych testów, które zobaczycie dzisiaj, porównać do testów, które przeprowadzałem na przykład na czystym RTX 4080 bez tego dopisku super w poprzednich moich filmach. Dlaczego? Ponieważ zmieniła się platforma, ponieważ przeszedłem z Intela na AMD i teraz sercem mojej platformy testowej jest AMD 7800 X3D. Zachowuje się on troszeczkę inaczej niż poprzednio przeze mnie posiadany Intel 13900KF, więc nie można tych testów porównywać 1 do 1, ale dla osób, które lubią platformę AMD i których jest dosyć sporo, co widzę na przykład po komputerach, które buduję dla Was, bardzo dużo z Was wybiera właśnie procesor 7800 X3D, bo nie będę ukrywać, że jest to jeden z najbardziej opłacalnych pod względem ceny, wydajności i zużycia energii procesorem do komputerów gamingowych. Na pewno będą zadowolone, bo będą wiedziały, jak 4080 Super skaluje się właśnie z 7800 X3D, a nie z 14900K albo z 14900KS albo z jakimś innym wymaksowanym procesorem Intela. Myślę, że to bardzo dobre przejście było z mojej strony, ale nie przedłużajmy. Przejdźmy do wyników gier, które dla Was przygotowałem. Przetestowałem dla Was cztery takie dosyć popularne gry w różnych rozdzielczościach i ustawieniach. Zacznijmy od lubianego przeze mnie i przez Was naszej rodzimej produkcji Wiedźmina Trójkę, ustawienia Uber, FXAA, HBAO, bez włączonej technologii śledzenia promieni. W Full HD mamy 165 fps średnich i 157 minimalnych, w 2K 113 średnich, 105 minimalnych i w 4K 57 prawie średnich i 54 FPS minimalne. A jak włączymy RT, ustawimy je na Ultra, włączymy DLSS, ustawimy na jakość i włączymy też generowanie klatek, to w Full HD mamy 154 średnie, W 2K mamy 120 średnich i w 4K mamy już 72 średnie FPS-y. Cyberpunk 2077, jedna już z ostatnich kultowych gier, ustawienia Ultra, Full HD 147 FPS-ów średnich, w 2K mamy 98 średnich FPS-ów i w 4K niecałe 50 średnich FPS-ów. A jak włączymy technologię śledzenia promieni, ustawimy ją na Ultra, włączymy DLSS i włączymy generowanie klatek, to już Full HD robi nam się 203 średnie, w 2K mamy 146 FPS-ów średnich, a w 4K 77 ponad średnich FPS-ów. Red Dead Redemption 2 na DirectX 12, ustawienia Ultra, tekstury ustawione na jakość, włączone TAA. Mamy tutaj Full HD 174 średnie FPS, w 2K mamy 137 FPS-ów średnich i w 4K mamy już 82 średnie FPS. Bardzo fajny wynik. I ostatnia gra Starfield, ustawienia Ultra, 107 średnich w Full HD, 83 średnie w 2K i 58 można naciągnąć średnich w 4K. Ta gra jest dosyć średnio zoptymalizowana. A jak włączymy sobie DLSS i ustawimy go na jakość, to już Full HD mamy 156 prawie średnich FPS-ów, w 2K prawie 102 średnie FPS-y i w 4K klatki skaczą nam do 76 średnich na sekundę. Szybkie spojrzenie oka na temperaturę karty. To są ustawienia stokowe karty. Maksymalna temperatura na rdzeniu graficznym mamy 53,5 stopnia Celsjusza, hotspot 61,6 i temperatura pamięci VRAM 60 stopni Celsjusza. Wentylatory obracają się z prędkością około 1300 obrotów na minutę i karta nam pobiera maksymalnie w piku 243 W. Nam karta pobrała z gniazdka, sama karta. I wydaje mi się, że to nie jest dużo, odnosząc się do wydajności samej karty graficznej. Tym razem do podkręcania musiałem użyć oprogramowania Extreme Tuner, ponieważ MSI Afterburner nie potrafi odblokować napięć rdzenia procesora graficznego, więc żeby podkręcić kartę, musiałem mieć odblokowane napięcia, więc musiałem użyć Extreme Tunera. Zasada działania jest taka sama. Mamy możliwości presety do ustawienia częstotliwości taktowania, napięć, można też sobie regulować wentylatory i ewentualnie RGB, jeżeli byśmy mieli kartę producenta Extreme Tunera, czyli KFA2, ale mamy tutaj Gigabyte'a, więc w tym momencie to jest niedostępne. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że mogłem podkręcić dzięki temu oprogramowaniu i to całkiem sensownie, plus 173 stabilnie na rdzeniu graficznym i prawie 1100 MHz na pamięciach, co nam daje finalnie prawie 12 600 na pamięciach VRAM i 3000 mamy stabilne cały czas, jak zaraz Wam tutaj przybliżę, cały czas jest stabilne 3000 MHz na rdzeniu graficznym, co przekłada nam się na temperaturę niewiele wyższą, 57,5 stopnia Celsjusza, hotspot 66,4 stopnia Celsjusza i temperatura VRAMu 62 stopnie Celsjusza. Karta pobiera nam też nieznacznie więcej mocy z gniazdka, 274,2 W w piku To był maksymalny pobór tej karty, czyli około 40 W więcej niż na ustawieniach stokowych. A przypominam, że podnieśliśmy taktowanie pamięci VRAM o prawie 1100 MHz, czyli bardzo, bardzo dużo. I głośność, za chwileczkę posłuchacie, ale praktycznie się nie zmieniła, ponieważ wentylatory pracują tylko o jakieś 60 obrotów, dosłownie 60 obrotów więcej niż na ustawieniach stokowych. I to tak na szybko, moi drodzy, żeby Was nie zanudzać, bo postanowiłem troszeczkę zmienić formę tych recenzji, na przykład kart graficznych i sprzętu, wyciągnąć dla Was taką esencję, clue tego, co jest najważniejsze w produkcie, który Wam chcę pokazać. Oczywiście powiedzieć też o jego ewentualnych wadach. Więc przejdźmy do podsumowania. Moi drodzy, żeby nie zapomnieć, mam tutaj ściągę, <clears throat> bo sobie wynotowałem w trakcie testowania plusy i minusy. Wady zaczniemy może od tego. Jedna główna cena, ale to już nie jest wina Gigabyte'a, nie jest wina wersji Aero, nie jest wina nie wiem czego, jest to wina generalnie tak wycenionych kart RTX na tym pułapie w przedziale cenowym. Ta karta kosztuje w sklepie Morele.net około 5200 zł w momencie, w którym tą recenzję robiłem. Linki pod filmem w opisie zarówno do samej karty graficznej znajdziecie, jak też do całej mojej platformy testowej, na której testowałem tą kartę graficzną, żebyście wiedzieli dokładnie, co ja tam wsadziłem i na czym to było testowane i mieli odnośnik do swojego sprzętu, który macie albo który chcecie kupić. Więc po pierwsze cena, bo tak, ona kosztuje, co prawda jest tańsza od RTX 4080, czyli poprzednika, ale też jest niewiele szybsza, do 3-4% w zależności od gry. Plus jest taki, że ma dosyć duży potencjał OC, więc można ją jeszcze bujnąć o jakieś 2% więcej poprzez OC i nie pobierze nam tak naprawdę zbyt dużo więcej z gniazdka, 30, 40, no maksymalnie 50 watów w piku więcej po podkręceniu, chociaż sama i tak z siebie prezentuje dosyć ładny poziom poboru mocy, jak na wydajność, którą reprezentuje, więc to jest akurat plus. Bo TDP, może inaczej, to co widzimy na poborze mocy samej karty, to jest około 240 W średniej przy obciążeniu, więc nie jest źle jak na tak wydajną kartę graficzną. Więc skupmy się, że cena, ale nie z konkretnie tego modelu, tylko generalnie według mnie te RTX-y są troszeczkę zbyt drogo wycenione, przynajmniej jak na polski rynek i nasze realia finansowe. Więc tak naprawdę koło się zamyka, bo kosztuje taniej niż RTX, jest troszeczkę szybsza, ale to i tak generalnie ponad 5000 za kartę graficzną to jest dużo, bo w tym budżecie można już zbudować całkiem sensowny cały komputer gamingowy, a nie tylko kartę graficzną. A dla osób, które muszą mieć dużo FPS-ów w jakiejkolwiek rozdzielczości, zdecydowanie ten 4080 Super będzie fajnym wyborem, szczególnie w kolorze białym, bo naprawdę to jest piękna, nie boję się tego słowa użyć, piękna karta graficzna. Mało RGB to też może być dla niektórych plusem albo minusem, więc sami sobie wybierzcie, czy zaklasyfikujecie to jako minus, czy jako plus. Dla mnie to chyba jest plus. Jest wydajna, jest cicha, naprawdę to chłodzenie robi świetną robotę i jest chłodna, nawet po podkręceniu te temperatury są bardzo dobre. No, 4 sloty nam zajmie kawał naprawdę sporej karty graficznej.
Ale naprawdę chłodzenie tutaj chłopcy z Gigabyte'a zrobili dobrą robotę i zrobili jej bardzo dobre, ciche, wydajne chłodzenie. Więc całościowo, moi drodzy, jest więcej plusów niż minusów. Ode mnie ta karta otrzymuje moją rekomendację, jak ktoś chce się wyróżnić, chce mieć coś fajnego, ładnego, pięknego w obudowie, a zarazem szybkiego, wydajnego w tym kolorze w wersji Aero, Gigabyte'a karta RTX 4080 OC, Super OC, zdecydowanie polecam. No i też dostaje ode mnie wyróżnienie za wydajność, bo tego jej również odmówić, moi drodzy, nie można. Jak Wam powiedziałem wcześniej, linki do karty platformy testowej pod filmem w opisie. Ode mnie to tyle z tego testu RTX 4080 Super w wersji Aero 16-gigabajtowej karty graficznej dla osób, które lubią biały sprzęt komputerowy i nie tylko, które lubią się wyróżniać i lubią mieć naprawdę dobrej jakości kartę graficzną w swoim komputerze. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy myślicie o tej karcie graficznej, czy Wam się podoba, jak Wam się podoba, jak bardzo się Wam podoba i z chęcią poczytam Wasze komentarze, zarówno ja, jak też chłopaki z Gigabyte'a. Dzięki, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć!